Tego właśnie było mi trzeba.
Tylko w Vivie Weronika Rosati opowiada o życiu w Nowym Jorku z narzeczonym i przygotowaniach do światowej kariery. Lider Zakopower o tym, jak kocha na zabój i jak bardzo podoba mu się Kaja. Prezent! Modna torba w trzech kolorach do wyboru. Idealna na jesień. Viva już w sprzedaży.
Była sobie raz infekcja, którą miała Zosia. Zosia dała ją Piotrkowi, bo ją miała w nosie. Piotrek dał ją tacie, tata wszystkim w windzie. Nikt jej nie chciał, wszyscy mieli. Wciąż była gdzie indziej. A z tego wierszyka jaka będzie dla nas lekcja? Żeby szybko złapać infeks.
Zanim złapie nas infekcja.
Infex to karmelki dla dzieci i tabletki dla dorosłych, które skutecznie chronią całą rodzinę. Złap Infex, zanim złapie cię infekcja.
Zgadnij, gdzie dzisiaj byłam.
Będziesz zaskoczony, jak wiele rzeczy do sypialni znajdziesz w IKEA. Teraz w IKEA nowe, niższe ceny i kredyt 0% na meble do sypialni.
Wyobraź sobie, że przez jeden dzień znowu jesteś dzieckiem. Sporo wyzwań, prawda? My znamy potrzeby dzieci. Dlatego stworzyliśmy Bebiko dla Juniora. Wyjątkowe mleko modyfikowane w płynie z odpowiednią kompozycją witamin i składników mineralnych, które zapewnia prawidłowy rozwój dziecka powyżej pierwszego roku życia. Bebiko dla Juniora. Na rosnące wymagania.
Ugryźć milion każdy może. Teraz w paczkach rogali 7 Days do wyjęcia duża kasa. W sumie milion. Ugryźć milion.
Ja nie ugryzę, ale wy możecie.
Krwawienie dziąseł i stan zapalny to objawy poważnego schorzenia. Parodontozy.
Poważny problem wymaga decyzji. Odpowiedzią jest Lacalut Active. Pasta Lacalut Active zawiera chlorheksydynę likwidującą osad i redukującą stan zapalny oraz mleczan glinu i bisabolol powstrzymujące krwawienie. Lacalut Active. Bezboleśnie i trwale zlikwiduje Twój problem. Lacalut Active. Zdrowe dziąsła i zęby. Dostępny we wszystkich aptekach.
Dopadły mnie ukryte koszty kredytu.
Tak, kredyt mieszkaniowy to tylko BGŻ. W złotówkach przez pierwszy rok tylko 0,5% marży. BGŻ. Bez gwiazdek i ukrytych kosztów.
Orange wie, że różne sytuacje wymagają różnych rozwiązań. Dlatego mamy dla Ciebie ofertę Twój Plan. Dzięki niej zaplanujesz wydatki i wybierzesz najlepsze opcje. Dopasuj Twój plan do siebie i zmień go, kiedy zechcesz. Już na start mamy dla Ciebie do 1200 zł w prezencie na swobodne kontakty. Odwiedź salony Orange. Przyszłość jest jasna. Przyszłość to Orange.
Uwaga! Najnowsza toplista najśmieszniejszych dzwonków Jamby. Wyślij na numer 79997 SMS-a o treści FUKS plus numer, a dostaniesz najnowszy dzwonek na twoją komórę. Wpisz FUKS24, a otrzymasz FUKS23. Wpisz FUKS22, a poleci do ciebie.
To ja, twoja Kicia.
A może FUKS21?
Głupi telefon
Lub FUKS20. Pamiętaj, SMS na 79997.
Potrzebujesz szybko pieniędzy? Damy Ci je w kwadrans. Gotówka z Lukas Banku to pieniądze do ręki w 15 minut. Zadzwoń 0801 33 00 11. Lukas Bank. Tak powinno być w każdym banku.
Gdy w duszy gra, kiedy zwalnia czas, w biciu serc duszy gra słodki głos.
Słodki Wawel. Teraz w Vision Express Superoptyk otrzymasz tyle procent zniżki na oprawy, ile masz lat.
130.
Jak to 130?
130 zł. Tylko tyle zapłaciłam po zniżce.
Lata lecą, a ceny spadają. Vision Express. Ile lat, tyle zniżki.
Życiorys, podanie o pracy, referencje. Boli. Dziś, kiedy mam tę rozmowę. I akurat okres. Wymarzona praca, chciałam dobrze wypaść. Masz, czasem pomaga. Zaczekaj, weź coś silniejszego.
Oto moment wyboru. Na taki ból może pomóc tylko silny lek.
Wezmę ibuprom.
Ibuprom precyzyjnie lokalizuje źródło bólu i na nim koncentruje swoją siłę działania. Ibuprom. Silniejszy lek od bólu.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Trzy morderstwa, jedno po drugim. Ciała pozostawione bez głów.
Czy macie podejrzanego?
Zabójcą jest jeździec bez głowy.
I wy w to wierzycie? Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Zagadkę tajemniczych morderstw ma wyjaśnić konstabl z Nowego Jorku. Ale zdrowy rozsądek nie wystarczy, by dotrzeć do prawdy. Johnny Depp, Christina Ricci, Christopher Walken. W filmie Jeździec bez głowy. Jutro o 22:15 w Siódemce. Wielki rewanż. Walka o Mistrzostwo Świata wagi lekkiej. Diego Corrales kontra José Luis Castillo. Gala boksu w Las Vegas. W niedzielę 25 minut po północy w Siódemce.
Paliwa Verwa 98 i Verwa Diesel obudzą moc w każdym samochodzie. Poczuj moc nowych paliw Verwa.
U cioci na imieninach są zrazy i jest benzyna. Mój Stefan i to zaczyna, ale wątroba mówi nie.
Problemy z wątrobą? Na szczęście jest naturalny preparat roślinny Hepason Complex, stosowany przy zaburzeniach trawienia związanych z dolegliwościami wątroby oraz w profilaktyce przeciwmiażdżycowej. Teraz możesz jeść wszystko. Hepason Complex. Na zdrowie wątrobie.
Bankomat. Takich urządzeń jest w Polsce ponad 8 tysięcy. Należą do różnych banków. I właśnie dlatego korzystanie z większości bankomatów wiązało się dotychczas z koniecznością zapłacenia sowitej prowizji. Jest jesień 2005 roku. Posiadacze konta Sezam Max uzyskują dostęp do swoich pieniędzy we wszystkich bankomatach w Polsce bez prowizji. W banku BPH posiadacze konta Sezam Max mają więcej czasu i więcej pieniędzy. Takie są fakty.
No i co ja mam zrobić, żebyś przestał płakać? Hmm?
Przebojowa kukurydza Bonduelle.
W LOT rozumiemy potrzeby naszych pasażerów. Biznesmen może liczyć na komfort i odświeżenie.
A dla pana?
Macie kurczaki?
Nie, ale jest posiłek wegetariański.
Dla turystów mamy bilety w najlepszych cenach, o ile są dość mądrzy, by rezerwować je wcześniej. By wszyscy czuli się śpiewająco. LOT. Jesteś pod dobrymi skrzydłami.
Dzień dobry.
Aj, nie taki dobry. Boli mnie głowa, a do tego musimy zdążyć na samolot.
Weź aspirin.
Ale ja nie jestem przeziębiony.
Aspirin firmy Bayer zwalcza ból tak samo skutecznie, jak i objawy przeziębienia. Jej aktywny składnik hamuje produkcję substancji odpowiedzialnych za ból i stan zapalny i skutecznie zwalcza bóle głowy i bóle mięśniowo-stawowe.
Już nie boli, kochanie?
Aspirin pomogła, dzięki.
Aspirin na przeziębienie, aspirin na ból. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
30 milionów Europejczyków zaufało Tele2. Przyłącz się i zobacz, jak może kochać portfel. Oszczędzaj do 31% na połączeniach lokalnych. Tele2. Łączy nas taniej.
Tym razem zerwali liście z jedynego drzewka herbacianego w ogrodzie botanicznym. Policja podejrzewa, że to efekt promocji pewnej herbaty. Producent po raz kolejny apeluje, aby otrzymywać nagrody, należy zrywać liście, ale te tutaj.
Zbieraj listki z opakowań herbaty i zerwij swoją kolekcję Liptona.
Oni naprawdę nie mają większych zmartwień, bo we wszystkich trudnych sytuacjach życiowych chroni ich kredyt mieszkaniowy banku PKO SA. Kredyt mieszkaniowy, bezpieczeństwo w pakiecie tylko w banku PKO SA.
Nowość od Nivea Visage.
Nareszcie znalazłam krem, który nawilża moją skórę przez cały dzień. Nowość. Krem nawilżający Nivea Visage. Nawilżenie przez cały dzień.
Mamo, jak właściwie poznałaś tatę?
Popatrz.
Moc królewskiego aromatu Jacobs Kronung. Najlepszej z kaw Jacobs.
Częste, utrudnione i przerywane oddawanie moczu to objawy problemów z prostatą. Unikatowy i naturalny skład Prostenalu skutecznie im przeciwdziała.
Zobacz, zażywam to regularnie. I to jest rozwiązanie.
Prostenal. As na prostatę.
Schodzą się tu do nas z innych biur.
Odkąd szefowa zaczęła kupować Tetleja, to przerwy na herbatę w naszej pracowni stały się jakby intensywniejsze.
A może następnym razem spotkamy się w hotelu?
Tetley. Esencja angielskiej herbaty.